My nie możemy się pogodzić z tym, że infrastrukturalne wyzwania w Polsce będą wstrzymywane. My nie możemy się pogodzić z tym, że nie da się w Polsce zbudować średniej wielkości nowoczesnego lotniska. My nie możemy się pogodzić z tym, że w Polsce buduje się elektrownię atomową przez cztery dekady w ten sposób, że nikt nie zawarł kontraktu na budowanie. My nie możemy się pogodzić z tym, że technologia idzie do przodu, mamy coraz więcej pieniędzy, a pociągi jeżdżą coraz wolniej. My nie możemy się pogodzić z tym, że coraz większa grupa Polaków jest poddawana tak zwanemu wykluczeniu transportowemu, mimo że mamy dostęp do coraz nowocześniejszych osiągnięć współczesnego przemysłu. Nie możemy też oddać lewicy tematu ochrony środowiska. Ochrona środowiska to nie jest tak zwany klimat, to nie są tylko tak zwane emisje, czy być może w ogóle nie są to emisje. Nie jestem naukowcem od tych rzeczy. Natomiast moim zdaniem w Polsce ochrona środowiska to jest przede wszystkim temat ścieków i temat śmieci. Musimy się tymi tematami zająć, bo również tutaj wprowadzane są regulacje, które podniosą koszty obsługi tych funkcji samorządów na poziom, jakiego nie znaliśmy wcześniej. To się już zaczyna i w następnych kampaniach wyborczych będziemy mieli te tematy.